Sorki, to tak to, nie wiem, coś u mnie to się skończyło ten filmik na chwilkę, ale ja go wypuściłam i to będzie też ta sama druga część, tylko u mnie coś się przerwało i matka idzie, nie wiem, gdzieś, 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 ale gdzie? Poczekajcie. Już, dobra, ona idzie mnie sprawdzić. Sorki, to ja tak nie otworzyłam drzwi, bo już tak lubię coś, ale kiedy nie nagrywam. No ja już, mnie tu nie ma. Nara. <clears throat> La, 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 la. Tak, co to może być? O mamo, hejka, córeczka, hejka, co tam, git, git. A gdzie tam moje córeczki? Fajnie, one tam są gdzieś. O, fajnie. A ty coś dla nich robisz? Tak, tak. Wiążę dla nich ten. Jedna zabawka jest, zaniesiesz? Tak, albo nie, ja już sama zaniesę. To będzie taki prezencik nowy, to jest dla was, ale bo one już mają. No i już skończyłam dla nich robić. Fajnie. Dobrze, to jest moje, to ja po prostu z domu przyniosłam. <clears throat> Oj Boże, co ty mi zabrałaś okulary? Sorki, ja idę do nich. Puk, puk. Mamo, hejka, hejka. Co tam? Gdzie ta starsza? Nie wiem, gdzieś. Ale gdzie? Bardzo zapraszam. Nie wiem, gdzieś poszła. Ale nie wiem gdzie. Jestem. A, tu jest. Hejka, mamo, co? Ty masz nowe dziecko? Tak, no bo ja w sklepie znalazłam. O matko. No. <clears throat> Dobra, idź, idź. Babcia wam coś wiązała. I nie mówi. I no, ja to dla was wiązała, ale to dla waszej matki, bo wy macie już kocika. Ale to będzie dla was wspólne, to i dobra, macie zabaweczki. To dla ciebie. Ja i moja poducha. <clears throat> Dobra, ja już lecę, nara. Sayonara. Sayonara. Babciu, poczekaj, co? Żeby to do mnie dobra. Kawaka i siamlali, siamkaliku. Tuć, tuć, Makarena, Makarena, ta syna to jest Makarena. Hej, Makarena. Makarena, Makarena, ta syna to jest Makarena. Hej, Makalina. Hej, Makalina, Makalina, ta syna to jest Makalina. Hej, Makalina. Hej, Makalina, Makalina. O, właśnie jest fajna muzyka w tym. No wiem, wiem. I to Makarena. Hej, Makalina, Makalina, ta siła to jest Makalina. Hej, Makalina. Piup. Na twarz to i tak działa. Mamy kocik. I to dzisiaj idziemy na ten, gdzie? Na piknik. To trzeba się... Ja się ubiorę ten. Ja sobie... Ej, matko, jak ja stałem. Ja to sobie ubieram. Ja to sobie ubieram. A ja tym idę. O, oki. To bierzemy to. Ja mogę z wózkiem? Tak, tak. Babcia na nas poczeka. A babcia była? No. Jej, babcia. Babcia. Hejka. Hejka, wnuku. Poczekaj. Musimy jeszcze na trzecie piętro. Poczekajcie, krzesło. A no. No już, idziemy na... Matko, ja się spieszę. Gdzie ty się spieszysz? No. Na randkę. Co? A co, nie mogę? Naprawdę? No, co nie mogę? No, możesz, ale to z jakimś dziadem? Można tak powiedzieć. Mamo. Dobra, nie z dziadem, a z kim? Jakimś chłopem. O, zakochana para będzie. To prawda. Halo, puk, puk, co? Na piknik, a zbierajcie się i psów nie zapomnijcie. Dobra, dobra. Ja jakiś strój biorę. Nie ten. Jest taki... No ten git. Halo, co? Idziemy na piknik, a? Dawaj, zabieraj te swoje zabawy. Gdzie mu? Bo my tu też bierzemy. A? Psów, a dzieci moje. <gasps> Dobrze, to mam torbę. I dobra, nieważne. Co musimy weźmieć? To cię, bo weźmąć misia twojego, to tu. Gdzie nasze telefony? Mój tu. A gdzie ja piernicę mój tu? Nie, to mój. To twój jeszcze. Ja tu, nie, albo ja to chcę. A gdzie ja piernicę mój? Chciałeś powiedzieć coś innego, ale z ciebie ja nie będę. A ja wiem, ten ja Wiesz, o co chodzi, no ale moje dzieci tu są. No matko, on tu leża.
Kluczy od. Czemu mi te klucze? Ukulalki mieć sobą, oczywiście. Ja tym idę, ok, bo tak jeszcze pies mały. Weźmy kasę, wezmę, po prostu coś kupimy jeszcze. A psów kto? Mamo, tato, ja mam zajęte. Ja mam jeszcze nie zajęte. Otwierajcie, otwarte to jest. Ja psów biorę, dobra. Mamo, ty torbę i to, bo mi trzeba małych wezmąć. Aparat jeszcze musimy wezmąć, to będziemy robić zdjęcia, mamo. No dobra, dobra. Pies i ja sobie wodę lepiej biorę. Nic nie stało do dziury. Na ciebie to też działa, ok. Ale to otwierać. No tak, drzwi, jedziemy. Tej, nie to. Jedziemy. Matko, dawajcie szybciej. No dobra, babciu, co ty tak? Ja się spieszam na pociąg. Na randkę, no. Gdzie on daleko mieszka? Uuu, sigma. Kto to powiedział? No ja, a co, nie mogę? Matko, córko, co? Daj karni. Nie, co ona takie powiedziała? No, u sigma. A co, to nie jest takie brzydkie? Nie jest brzydkie słowo. To nie jest, to jest tylko sigma. Ale sigma to jest to. Jesteś fajna. Jesteś popularna. A rodzinka jest. Dobra, wychodzimy od razu. Tu, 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 tu. Akaradabra. Tu, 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 tu. Akaradabra, bumbu czeka, bumbu czeka, bum, bum, sata taka, bum, bum, sata taka. Makalina, makalina, da się coś makalina. Makalina, makalina. Kto to puścił tę muzykę? No ja co? Aha, XD. To prawda, mamo, XD. A ty skąd wiesz te słowa? A nieważne. Od ciebie się nauczyłam, słuchałam ciebie. To mówisz. Mamo, żartujesz? Nie, nie żartuję. Jesteśmy happy, happy. Pieski to mogą tu gdzie chcą, tam gdzie obok nas. Ale wiecie gdzie.
Pieski mogą tylko tu, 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 o, tu, o na tym, tam gdzie my siedzimy w ogóle gdzieś. Ja, to moja zawsze jest. Ale tu są, a my mamy ten, a ja na tym ja się. Nie, tu będą moje siedzieć. Synek i jeszcze jedna córeczka. Gdzie ty, bracie, jesteś? No idę, idę, idę. Mała też może gdzie chce zbiegać. Jej! No to logika, bo ja już mam <clears throat> 5 lat. Jakie 5, 6, no 6, Boże. Mogę się mylić. O tak może będzie. Dobra? Oko. Ja tu siedzę. Ale nie, musisz tu. No bo to musimy to... Jak my to zrobimy? Nie wiem, mamo. No bo to... Tak, git, dobra. Tak wszystkie się nie zmieszczą. A co ma nam jeszcze jedno krzesło? Nie wiem. Bo u nas jest nie tak dużo. Piątka osób. To ja, a ja na tym siedzę. No, logika. Ale ty mnie zakrywasz, mamo. No a gdzie mi jeszcze usiąść? Będziemy na odwrót. Ja chcę obok siostry. To co wymyślić? To ja będę tu siedzieć. Matko jedyna. Aparacik. Idź sobie biegaj najpierw. Tak. Ja tobie pół... Tu będą dwa. Trzy. Tu będą nasze wszystkie. A gdzie mój tam telefon? Mój się zgubił. No, tu będą nasze rzeczy. To jest nasze. Ale to tylko dla moich córeczek. No i już nie ma nic. Dobra, ja idę biegać. Albo ja będę tu siedzieć. Albo mama. O tak, o tu. No ok, ja tu będę siedzieć. No i fajnie, ja tu. Albo nie, dobra. Hi, hi. Pieski, pieski, pieski. F, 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 F. Będziemy zjeżdżać. F. <clears throat> Właśnie. Łapię was. One chcą pójść. Dobra, to teraz pójdź jeszcze. Okej. Mnie nie widzą. Ja od nich się schowam.
Mama z tatą gadają, one w ogóle w telefonach chyba siedzą, nie wiem, w ogóle. I ja piernicę, budzik pracował coś o tej godzinie. Będę pisować z moimi tymi koleżankami. Co wy mnie tak dzwonicie o tej godzinie? Jest 21, jaka 21? Dopiero już 9. Jest dopiero 16. No to nie, będziemy sobie pisać. Gdzie nasza moja siostra? A moja córka. Ale to jest piękne. Ta żabka jest taka piękna. Ona jest tam dalej i to też jest tak dalej. A tam, ja tak daleko to mogę mi kwiatki piękne. Tu. Ale fajne, no naprawdę. Taka. I to ja ze sobą zabieram. A to ja nie chcę. To będzie tu wisieć. Co to jest? Co to jest? Za dźwięk. Tu jest. A ty tu się schować, a ja nie mogę. Hmm? Możesz, możesz. A tu siedzę lepiej. Dobra, i tak. A nie tu. Dobra, tu będę siedzieć, a po środku. Cik. Gdzie te foto? Uuu, nie, to razem żeby. O, kaciora tu nie, to mój będzie. A tu musimy tu zostawić. Daj mi foto, masz. Fajnie, ja idę na huśtawkę. I ja nigdzie nie mogę. Dobra, ja idę coś kupić. Ale to moje, no i mogę kartę pożyczyć. Dobra. Tak siostra mi oddaje jedną kartę. No to prawda. Sayonara, nara, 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 nara. Nara, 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 nara. Sayonara. Ekipa. I.
Jakiego można sklepu pójść? To chyba jakiś nowy się otworzył, ale myślę, to on jeszcze zamknięty. Zobaczymy. Tam w ogóle coś jest, ale jego on nie jest zamknięty, on nie jest zamknięty. On jest do 23 otwarty, co? Ale fajnie. Halo, halo, halo. Dzień dobry. Dzień dobry. O, hejka, hejka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Potrzeba kebaba. Mietek, kręć kebaba. Zaraz będzie. A ja nie chciałam kebaba. Zobacz sobie. Nic. Co wy przyszłyście? A tak na chwilę. A ja chciałam coś zobaczyć. A my idziemy na swoje miejsca. Ja idę tu. Nie, bo tam taka sika jest. Nie, bo ja jestem też na kuchni. Hejka. Ja idę coś sobie. Może wezmę wejść na kuchnię. Halo, co? Ona może wejść na kuchnię. Czemu? Bo ona jest moją koleżanką. Aha, oko. Siema. Bierz co chcesz. A torbę tobie nie trzeba? No trzeba. Przydać się. Taka mała git. Dobra, tylko ketchup stąd zabierz. Truskaweczki, jabłeczka. To... No i chyba to wszystko. Całe jedzenie zabrałam. No i jest taka piękna. Coś mówiłyśmy tam do mnie? Nie, nie, ja to tyku. Mówiłam. Mówiłem. Dziękuję bardzo. Chcecie tu później przyjść? Tak. Tylko sama. Nara. Sayonara. Siaja, siaja. La, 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 la. No to nie długo. Ale na pewno tam przyjdę dzisiaj. I... O. Idę do nich.
Jestem. A nie, gdzie starsza? No, my jesteśmy tu, a no roku. Idziemy jeść? Tak. Jej, bo jestem głodny. Dobra, już będziemy zaraz się zbierać, bo już jest wieczór, tylko wszystko zjemy. To będzie po prostu. Nie, tu będziemy mieć. To. Budzik spracował. Nie tą godzinę. I to oko. Tak. Pieski, zbieramy się, bo jest już noc. F, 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 F. <clears throat> Dobra. Fajnie, mam synka. Synek. Synek. Co tak mało my mamy znów rzeczów? Nie wiem. To jest za mało rzeczów. Liścik z sałką. To ja wezmę. Tak. Ale naprawdę to tak mało. To my miałyśmy całe ręce zabite. A nie wiem. Coś tak. No bo ja miałam jedną wolną. A ja w ogóle miałam też. Lecimy do domu. I to od razu do spania. SM.
Ci, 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 ci. Dobra, do spania. Chcesz może tu? Nie. Ja to sobie położę, to może ja upadnę. No to prawda. Ja już do spania idę. A już coś tam spiąć, to też. Idzie. Zeców to trzeba cichuteńko, bo w ogóle mają dużo zeców. Same eły. <clears throat> Kiedy już jest pierwsza w nocy. A to nie miałeś dzisiaj się spać? Nie, ja chcę iść gdzieś. One już śpią jak zawsze, ja zakładam. Ja też już idę na razie. Kto lubi coś? No, może później rzeczy rozumiem. Ale mi się mi oddaje. Bo dostanie z czymś lepiej. To nie skała. A ok. No. No. Siostra to by moja pomogła. Siostra tylko go nie zabije. Nie zabiję typka. Ja nie jestem typkiem. Do mnie jesteś. Tak, po cichu. Tak.
I to szybko. To szybko leci. Dobra, już jesteśmy na dworzu, to możemy normalnie gadać. Aleluja. Ti, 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 ti. Gdzie? Tak, tak, tak. Kilka słów. <clears throat> Dobra, już idę. Ty, tam gdzie na kuchni jest ten, wiem, wiem. Wyłączone. No może mu lepiej pomóc, jemu to taka niespodzianka. Chyba ona nie przyjdzie. Przyszłaś tak fajnie. Wiem. A co? Zaraz sobie coś tam tak. Chcesz bez jedzenia? Bez jedzenia. Dobra, siadaj, gdzie chcesz. Dobrze, lepiej tu. Ja lepiej włączę światło, no to prawdopodobnie. Tak jednak starczy, no dobra. Fajnie było, dzisiaj było na pikniku. Bez a co? Nie pierwszy raz widzę już drugi. Tu, tik, tu, bo was patrzę. A co? No ja od razu w dwóch pracuję. To później ja was pracuję. Tak. Wy tak bardzo nie chcecie. No dobra. Tak, wy w ogóle tu przychodzicie. Dzięki ty mi Tak. Tak, i to nalać. To oczywiście. Bierzesz kubek. Po prostu przyciskać. Jak to zrobię, to zaraz pokażę. To się skończy, wypijemy. Nie wiem, po prostu to było szybciej. A.
No i już nie ma, widzisz, i zobacz. Bierzesz jakiś owoc, chcesz jakiś inny? Chcesz lemoniady, dobra. I truskawki, dobra, będzie wszystko zrobione dla ciebie, mała. Dobra, mała to mała. A nie, bardzo bierzemy to i będzie takie zielone to jeszcze. A raz to musi ten truskawek. Będzie takie. I jeszcze ananaska, to trzeba od razu. To widzisz, taki kolorowy, dziwny, no dobra, ale sorki, no dobra, to taka mała tutaj. I co ty robisz? To musi być ze mną. Gdzie? Tu, czemu? Taka mała musi być ze mną. Czy to musi być mało? Tak. Dobra, widzowie, jutro będzie chyba może trzecia część. I na to to zakończę. I teraz może coś nagram, bo lubię 18%. Fajnie. Może coś wystarczy, ale to takie krótkie. I jutro będzie tylko druga część, to ja dzisiaj nagram w Robloxie. Dobra, sayonara.